Witam serdecznie na wiadomościach z przedmieści i nie tylko. Jestem Bezi, dzisiaj w programie.
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie.
No więc pewien kopacz skarży się, że wrzot rano przechodzi przez jego chatę i że go to denerwuje. Na miejscu jest już nasz reporter. Witam serdecznie wszystkich. Otóż ów pan stojący za mną, to pokrzywdzony. Codziennie rano wrzot przechodzi przez jego chatę, a on nie może nic zrobić. Porozmawiajmy z nim. Ten opierdliwiec ciągle mnie męczy rano, żebym dał mu pieniądze na zawiązanie przyjaźni. No dobrze, porozmawiajmy więc z panem Bartolo. Witam w zamku Gomeza. Otóż chodzi o to, że Gomezowi okradziono jego ulubioną futrzaną podkładkę do kibla. To znaczy do sedesu. Przygotowaliśmy specjalny wywiad z Gomezem. Doszło i nas sochy, że okradziono panu podkładkę do sedesu. Czy jest pan tym bardzo przejęty? Tak do cholery. To była moja ulubiona podkładka w króliczki. A ten kopacz, jak on się nazywał, HMMM, jako snawo. Jak go dorwę, do spiorę go tak, że przejdzie to do historii radia Inos. Echem, polowanie wewnątrz bariery jest normalne, ale ponad 80% myśliwych poluje na ścierwojady, co spowodowało, że wewnątrz bariery żyje nie więcej niż 65 sztuk. A zatem zobaczmy, co na temat polowania sądzi pan Karol Karolczak. Bziom. Bziom. Dzień dobry, nazywam się Karol Karolczak, jestem myśliwym. Polowanie wewnątrz bariery jest praktycznie jedynym sposobem na uzyskanie świeżego mięsa, jednak myśliwi polują na ścierwojady coraz częściej, co doprowadziło do ich niemal całkowitego wyginięcia. Nadeszła pora na wspinaczkę górską. Startują pan Patryk Saturn oraz Michał Mediamarkt. Saturn skacze, a Pio Power Rejda. Mediamarkt skoczył, a. Gratulacje, wygrał pan Mediamarkt, jako że nie Pio Power Rejda. Chora, chora, chora.
Where's my